Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej grze z Hearthstone. Dzisiaj ze mną jest SirPierro. SirPierro, przywitaj się.
A. No, witam.
No i gramy sobie tak między sobą, naszymi własnymi zbudowanymi taliami i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, ja wybieram tą swoją talię, jaką już sobie spreparowałem.
No dobra, dobra. Ja już też swoją wybrałem.
Przygotowanie mentalne. Ustawianie bohaterów.
Mi się nic nie wyświetla. Przekupywanie strażników.
Tak.
Prosisz się o moja magia rozerwie cię na
Jaina kontra Jaina.
O.
strzępy.
Przeciwnik wciąż wybiera. No szybciej. Move your ass. Move your ass.
Hem.
Watch yourself.
Hem, hem, hem. Czy takie karty będą odpowiednie dla mnie? Nie.
Nie.
Tej nie chcę. I tej też na razie nie. I tak pewnie mi wylosuje gorsze, a no tak myślałem.
Pretty sure. Kto? Ty zaczynasz, tak? No dobra.
Moja tura.
Twoja tura.
Taka była moja tura.
Widzę obficie, żeś zagrał.
No.
To jest bardzo fajna karta.
I bardzo chamska.
No. Ale dobrą talię sobie zrobiłem. Zobaczę za chwilę, jak uda mi się tego kombosa odwalić. O, patrz, można te arbuzy rozwalać na mapie, tam przy takim jakby... A w gonga umiesz zarzucić?
O, widzę są.
W gonga też strzelasz?
No. Też.
Dobra.
Co to? No super.
Dzik.
Wszystkie twoje karty będą tak robiły?
No tak. <laughs> Taka jest talia.
Ledwo wchodzą, tak?
Mam nadzieję, że podoba ci się.
O nie. Nie, nie podoba mi się twój wynalazek.
O! Przyzwoicie, ale no chyba nic więcej nie zrobię. Na razie.
Koniec tury.
Tylko nie walnij w swojego, tak jak ostatnim skillem.
<laughs> Fony. Bardzo fony.
<laughs>
Gotów do jazdy? No dobra. To jedziemy. W sumie nie masz many tyle chyba, żeby w kombosa odwalić jakiegoś.
Lipa. No właśnie nie. I to będzie trochę bolało, no ale damy radę.
O, to jest fajna karta, patrz.
No, żebym ja ci fajnych kart nie rzucił, nie? No świetnie.
No, pewnie tak.
Uwielbiam tą kartę.
No, świetnie.
I co, teraz nie masz co postawić, czy co? O ty! Dobra.
Ło. I co teraz?
O nie, co ja teraz zrobię? Możesz mnie ewentualnie zaatakować. Ała, to zabolało.
W ten sposób zagrałem.
W ten sposób właśnie.
Powiem ci, że ludzie niby są na słabym poziomie, jak patrzyłem na tych rankedach, ale ciężko z nimi wygrać.
Dobra, nie mogę nic innego zrobić za bardzo.
No, a to jest najbardziej chamska karta, jaka może być. Ta twoja.
No, znaczy w sensie on jest dobrym tym, prowokatorem, nie? Mogłeś w sumie na moje HP zalecieć, no ale...
Wolałem prowokatora zniszczyć. Bo ja miałem problem i nie mam aktualnie żadnych przy sobie.
No dobrze. Kurczę, mam taką dobrą kartę, a nie mogę jej wyrzucić, to tak boli.
Ty lepiej nie rzucaj żadnych owiec. No świetnie.
<laughs>
O mój Boże, to też jest chamskie.
Szarża! Co ty rzucasz za karteczkę?
Nawet się nie zorientuję, kto je załatwił.
O nie!
W sumie jakbyśmy rozegrali takiego place'a.
Dzikie place'y.
<clears throat>
W sumie nawet dobrze zrobiłeś. No ale...
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Oskar musiał przejść w tryb hibernacji.
Tryb hibernacji, zgadza się. <coughs>
Niestety pewnie przegram tą potyczkę, bo mi troszkę nie doszły karty.
Koniec tury. O tak.
Nie! <laughs> Żółwio, szczęko, szczęki.
Ciekawy pojedynek. Ta owca też jest ciekawa.
Kurczę, wiesz co bym...
Potężna owca mocy.
Kurde. A w sumie raz kozie śmierć.
I jej dzikie place'y.
O, jaka fajna karta mi doszła.
O, no to jest akurat dosyć ciekawe.
Ej, daj mi przeżyć do następnej tury.
O. Nie.
Kurde.
Nie, ja ci nie.
Uda ci się mnie zajechać teraz? Czy już nie za bardzo? Masz jakiś z szarżą mocnych?
O, to jest dobra karta. To jest mocne. Albo nie, jeszcze inaczej. To zrobimy tak.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
O, to będzie ciekawe. Tak. No właśnie. Ta karta jest mocna, ale słaba.
Mocna, ale słaba. Logika.
No, łatwo ją... O, nie.
Nie, już wygrałeś w sumie ten pojedynek.
Nie.
Znaczy, no w sumie nie jeszcze, no ale... Na razie nie widzę nic fajnego na swojej ręce.
Gotowe. Co ten rycerz? Twoi pozostali stronnicy otrzymują 1 plus 1. No to jest akurat mocna karta.
Jakbym miał więcej tych stronników i bym tak łatwo ich nie pozabijał.
O! I ta karta, którą też wrzuciłeś, też jest mega dobra.
Ale niestety już zostałem pokonany, nie? Już dojedziesz mnie tą. Ale to nic, zrobimy ten rematch za chwilę. Tyle nagrania starczy na rematch jeszcze. Nie.
Zwycięstwo.
Porażka. Dobra, rewanż.
Rewanż.
Rewanż, rewanż, rewanżę.
No. Ach, przekupywanie strażników. No ja wiedziałem, że to są jakieś nielegalne tutaj gry.
Cicho siedź, nagrywam. No Krzyś, no ten Oskar.
Prosisz się o lanie. Moja
Jaina kontra Jaina.
Jaina kontra Jaina.
strzępy.
Ej no, te karty...
Dobra, wymieniam to.
Nie chcę tej.
Okej.
To jest dobre, to jest dobre.
O, to jest bardzo dobre. Bardzo dobre karty. Jestem zadowolony z tego, jak zaczynam.
O, to jest dobre, ale dużo. No cóż.
Cóż, to jest bardzo dobra karta, bardzo mi się podoba.
No nie, no świetnie, nie? Na, taki, na sam
Za jeden many, za jeden many. <laughs>
A jeszcze ja na to?
Co ty na to?
Mogę rzucić najwyżej to
O ty.
i skończysz turę.
O ty. Zajechałeś mi jednego prowokatora.
Ha. I obiłem ci drugiego.
No, tak troszkę. Tak troszkę mi pokrzyżowałeś plany, ale...
Mogę ci je pokrzyżować bardziej?
Nie. Nie. A co, ty już nie masz pewnie nic co wystawić.
<laughs>
Ty, ja też nie mam już takich kart.
Będę rzucał w siebie wszystkimi skillami, jakie po prostu posiadam. O ty!
<laughs> I tak nie masz żadnych kart pewnie, które atakują mnie tak bezpośrednio.
Żebym ja nie miał?
O, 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 to jest bardzo dobre.
No to jest dobre akurat. No i znowu ta karta.
<laughs> No, tarcza szmato.
Świetnie.
<laughs> Śmieszne. Zabawniś. Dawaj. Ciśnij. Co to...
Jakby to rozegrać? A gdybym to zrobił
Gdybyś to zrobił... Zrobiłbyś to. No co myślisz? Co rzucasz za kartę? Nie. I co, masz coś jeszcze z szarżą, że ten? Czy drugą taką samą? No w sumie...
w ten sposób.
Dobrze ci się rozłożyło.
No w ten sposób zagram. No, świetnie. Jeszcze ten murlok, nie? No i wszystko jasne.
<laughs>
I wszystko jasne. To
Murlok. O nie, czemu masz go też jeszcze?
jest najbardziej chamski prowokator. Ma strasznie dużo życia i nawet spoko bije.
Zanarnie.
Muszę zaatakować tego stronnika z prowokacją.
Co teraz?
W sumie, nie wiem, wiesz. Mogę... Nie. No dobra.
Ten dziki place.
Te dzikie place'y, nie?
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Ja myślę, że...
Nie, mój wynalazek się tobie nie podoba.
O!
Głupie zagranie, głupie. Bo znów przegrywam. <laughs>
Nie. Tak powiedział. Przegrałem z Jenną, czy jak ona tam ma, która miała 1 HP.
Gdzież uderzy?
Cwane.
Cwane? Cwaniaczek. Dawaj, dawaj, skupiaj się na grze, walce, nie poddawaj się, yo.
Tego nie chcemy. Czekaj.
Czekam, czekam, skupienie 10.
9.
O ty. Co ten wyzywa? Co ten SirPierro? O, wnow. Teraz mnie atakuje swoją batalią.
<laughs> Batalia Orła.
Białego chyba heheszki.
Ale ci tacy orkowie, ci co dodają po jeden do ataku, to jest mega OP karta. Dobrze się to pomyśli. No nie. A ty.
<laughs>
To jest prawidłowy cel.
No zaatakuj swojego pewnie.
Nie no, przegram to raczej już, bo tutaj nie mam nic ten... Żadnych dzikich place'ów.
Krzywda.
O nie!
O!
Dobra, dobra, ciśnij mnie, ciśnij.
Nabufowana owca. Ja bym się...
Którym mnie zaatakujesz? Ciekawe. O nie. Zostałem zniszczony, zdruzgotany. Porażka.
Ha, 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 ha.
O nie. Dobra.
No i zabrakło mi nic do ósmego.
To była gra Hearthstone. I skończyliśmy właśnie dwie walki. Ja się z wami żegnam jako Piotrek i też z wami się żegna.
A, SirPierro oczywiście.
No, do widzenia.